Siemanejro kochani, bardzo się cieszę, że jesteście z powrotem na naszym kanale Sposob Motorsport i oglądacie nas. Po pierwszej emisji odcinka dostaliśmy bardzo, bardzo dużo ciepłych, serdecznych komentarzy. Takie informacje napawają nas bardzo pozytywną energią, więc my też chcemy wyjść jeszcze bardziej z większą inicjatywą do Was i zaplanowaliśmy z okazji zbliżających się świąt i Mikołaja konkurs dla Was z nagrodami. Słuchajcie, konkurs konkursem, ale praca sama się nie zrobi, niestety. Zobaczcie, co zdążyliśmy do tej pory pouzbrajać przy naszym samochodzie. Tak jak widać, już na dzień dzisiejszy mamy złożony kompletny przód, popasowane lampy, spasowaną maskę, zderzak, screen pod zderzakiem. Dużo rzeczy też wjechało do środka, chociaż nie wiem, czy teraz będzie to widać. Bardzo fajne klipsy. Otwieramy maseczkę, wygląda to tak. Zdemontowany mamy intercooler. Z racji tego, że wykonujemy uchwyty i musimy oddać je do malowania proszkowego, więc to na tą chwilę jest odkręcone. Z bardzo fajnych rzeczy mamy wykonany już cały układ chłodzenia z chłodnicą z tyłu. Bardzo ważny element w driftowozie, dlatego że lepiej oddaje ciepło z tyłu niż z przodu. Chłodnica umiejscowiona centralnie przed zderzakiem zbiera pędem powietrza chłód z zewnątrz oczywiście, ale nie ma gdzie tego ciepła bardzo oddać, bo z drugiej strony mamy silnik, który też pracuje w dużej temperaturze i tutaj jest jakby ta bariera cieplna, gdzie to powietrze się zderza. Pomimo tego, że chłodnicę chłodzimy przodem, jednak ta temperatura dodatkowo przy silniku doładowanym tutaj się kumuluje i nagrzewa nam tą chłodnicę od tyłu i bardzo ciężko jest zejść z temperatury przy takim samochodzie. Więc my zdecydowaliśmy się na budowę układu chłodzenia z tyłu i musieliśmy niestety zrobić do tego odpowiednie porty wodne. Zrezygnowaliśmy na tym etapie z pompy mechanicznej, zastąpiliśmy ją pompą elektryczną. Jest dużo wydajniejsza, szybciej przepływa ta woda przez silnik, no i jakby goni nam lepiej ten obieg, który jest dużo, dużo większy niż w normalnym układzie chłodzenia. Tutaj też działa pomiędzy innymi aerodynamika. Otwieramy te auta, no i mamy wielką chłodnicę. Tak jak widzicie, o tym co mówiłem, jeszcze nie są zamontowane uchwyty, już w kolejnych odcinkach one będą. Tutaj dwa wentylatory wjeżdżają do niej, no i wszystko na grubych wężach. Tutaj przepływa właśnie ciecz, która nam chłodzi nasz silnik, a chłodniczka oddaje sobie ciepło. Tak jak widzicie, tutaj nie ma silnika, tu nie ma co ją nagrzać w drugą stronę, więc powietrze wpadnie tutaj przez ten otwór. Ten otwór jest specjalnie otwarty jako Wentylacja wpada przez radiator, wentylatory dodatkowe wyciągowe będą wyciągały całe ciepło z chłodnicy, a tutaj swobodnie ta pompa, którą mamy założoną, bardzo dobra, 150 litrów chyba bodajże na godzinę wydajności, więc ona spokojnie przepcha nam ten płyn przez cały obieg, aż z powrotem do silnika. No i pojechaliśmy naszą piętnastką do góry, podnieśliśmy sobie ją na podnośniku, sprawdzimy, co udało się zrobić od dołu. Więc co, na pierwszy rzut oka silnik mieliśmy już w zeszłym tygodniu zamontowany, więc tu wszystko ładnie poskręcane. Oczywiście zestaw skrętu Wisefab, skrzynia biegów BMW E39 diesel, jest to skrzynia, zaznaczam, zastępcza. Z racji tego, że czekamy obecnie na transport skrzyni z Quaifa, bezpośrednio tam, gdzie żeśmy zamówili skrzynie sekwencyjne, kilka sztuk, więc zdecydowaliśmy, że założymy tymczasowo skrzynię od diesla. Być może pewnie pierwsze testy też na niej zrobimy, później przełożymy to z powrotem na sekwę. Dalej mamy tak, układzik wydechowy, udało się zrobić w tym tygodniu kompletny, na wibandach wszędzie. Tutaj tłumnik drgań, też taki mocniejszy, zamontowany cały układ jest 3-calowy, przelotowy, bez żadnego katalizatora, oczywiście bez żadnego tłumnika. Te lokalizacje, w których startujemy w Mistrzostwach Polski, dopuszczają nas na tłumnikach przelotowych. Z ciekawych elementów dojechały Westgate'y. Są to zawory spustowe spalin. Turbo nam przeładuje, zawór spustowy otwiera się. To jest przeważnie taki efekt ognia pod samochodem. To, co pewnie nieraz mogliście zobaczyć na zawodach, to jest właśnie to te rureczki, to są zawory upustowe. My w naszych projektach montujemy po dwie sztuki z racji tego, żeby się to nie zapychało i miało swobodny wylot. Mamy oczywiście wał napędowy już zmontowany. Krzyżak tutaj zakładamy amerykański na pewno, bardzo mocny, z hot rodów, z jakichś takich aut, które biorą udział na 1/4 mili. Bardzo mocne krzyżaki i to stosujemy. No i nade mną rodzyn, można powiedzieć, sam jeden w swoim rodzaju, dyferencjał marki Winters. Mega mocna konstrukcja, to na etapie zawodowym jeździ, to takiego dyferencjału używa, więc i jakby w naszym projekcie też nie mogło go zabraknąć. Co tutaj mamy? Tak naprawdę ten dyfer się różni od reszty tym, że jest ze zmiennymi przełożeniami. Nie musimy tutaj stosować kilku czy kilkunastu dyfrów i zmieniać je w trakcie zawodów, tylko podjeżdżamy na serwis, odkręcamy te Bodajże 10 śrubek. Zdejmujemy tylny dekiel. Uważajcie teraz, bez spuszczania oleju wymieniamy dwie zębatki i mamy wtedy dłuższe lub krótsze przełożenie. Co nam to daje? Możemy na jednym biegu jechać 60 na godzinę lub na tym samym biegu jechać 120 na godzinę. Przykładowo, wymienienie takiego przełożenia, bardzo prosty manewr, naszym mechanikom zajmuje to około 4 minut, więc w momencie, kiedy na zawodach jesteśmy, mamy tylko godzinę treningu i musimy już auto dostosować typowo do linii przejazdu, więc no niestety tego czasu nie mamy. Normalnie wymiana dyfra byłaby w granicach, nie wiem, 40 minut, godziny. A tutaj zjeżdżamy na serwis w momencie, kiedy zmieniają się opony, trzeci z mechaników przykładowo wymienia nam zębatki, bo potrzebuje dłużej lub krócej biegu w danym zakręcie lub po prostu się nie napędzam, więc tego biegu potrzebuję dłużej. Korzystając z okazji, że mamy auto w górze i jesteśmy pod nim, to jeszcze Wam chciałem pokazać jedną ciekawostkę. Tylne wózki to faktycznie wykorzystujemy seryjne wózki. Te wózki są poddawane zabiegowi przebudowania pod oczywiście dyferencjał. Trzeba niestety powycinać, powspawywać uszy, ustawić centralnie dyfer, z przodu, z tyłu, porobić mocowania do niego. Za to jest odpowiedzialna nasza zaprzyjaźniona firma, której dajemy to do wykonania i tak naprawdę dostajemy te wózki już gotowe od nich, za co im serdecznie dziękujemy, że chcą się tym zajmować i nas wspomagać w naszych projektach. Duża piona dla nich. Te wózki ubieramy w poliuretany i to są poliuretany żółte, czyli mocniejsze marki Strongflex, które bardzo polecam. Stosujemy je od dawna. Ja tak naprawdę od początku swojej kariery zawsze stosowałem poliuretany żółte i tak naprawdę na nich jeździłem. Bardzo dobre, nie wyrywają się, wystarczają naprawdę na kilka sezonów. Bardzo ciężko jest zabić taki poliuretan. I jeszcze jedna ciekawostka, słuchajcie, wydech jest zakończony w miejscu praktycznie środka sanek tylnego wózka. Mamy ten bufor zrobiony, o którym mówiłem, że uderzając ewentualnie w barierę czy w ścianę, ten tył może się połamać. Tutaj nie może jakby ten wydech wystawać za daleko, dlatego że on jest praktycznie na sztywno połączony z przednim kolektorem, poza łącznikiem elastycznym jednym. Ale takie uderzenie mogłoby nam połamać kolektor, no i niestety mogłoby nas wykluczyć z zawodów. Ale jeszcze jako ciekawostka mogę Wam powiedzieć, że tutaj jest zmontowany V-band. To jest taka opaska i on się bardzo szybko rozkręca i ta końcówka się zdejmuje. A to tylko po to tak naprawdę jest zrobione, bo w momencie, kiedy wjeżdżamy autem na hamownię, tutaj jakby ten płomień uderzałby nam prosto w rolki, więc u nas na warsztacie dorobiliśmy sobie dodatkowo taką długą rurę, którą tu na taki sam V-band zdejmujemy tą końcówkę, zakładamy tą rurę i wyjeżdżamy sobie nią na zewnątrz gdzieś tam do wyciągu spalin.
No i słuchajcie, możemy sobie zobaczyć tutaj, jak wygląda układ chłodzenia od spodu. To są właśnie elementy układu chłodzenia, rurki, a tak naprawdę węże w oplocie metalowym marki Torquest, angielska firma i też, którą bardzo polecam, jeśli byście chcieli cokolwiek budować, przenosząc układ chłodzenia na tył, to są naprawdę idealne węże, które naprawdę się sprawdzają. Przymontowali je blisko podłużnicy, więc podłużnica jest elementem ochronnym dla nich w momencie gdzieś tam wypadnięcia poza trasę czy uderzenia w cokolwiek. Są chronione te przewody, więc nie ma możliwości też bezpośredniego ich uszkodzenia. One wchodzą tutaj tu do góry i dalej idą sobie w kierunku chłodnicy. Wykorzystujemy część fabrycznej podłużnicy, ten element jest jakby dorabiany i te przewody są wpuszczone wewnątrz podłużnicy, idą wewnątrz, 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 aż wychodzą sobie tam w okolicy silnika. Kiedyś na rundzie w Lublinie, to chyba nie pamiętam, ale 2009 albo 2008 rok, w trakcie zawodów właśnie w parze jadąc chyba bodajże z Pawłem Trelo, wypadłem lekko poza trasę, no i na takiej wystającej tarce przerwałem przewód paliwowy. I niestety wykluczyło mnie to z pojedynku, z eliminacji dalszej. No i na tym musiałem zakończyć swoje zawody, więc jakby tutaj już też moje doświadczenie mówi mi o tym, żeby chronić wszystko to, co jest pod spodem, no bo niestety wszystko się może wydarzyć. Drift jest drift. No i z tego miejsca, jeżeli to ogląda Paweł Trela, to pozdrawiam Cię, Paweł, serdecznie. Paweł jest już też jakby dinozaurem driftu, <laughs> prawie tak jak ja, <laughs> bo jeździmy od początku, od kiedy tylko można było jeździć i startować w zawodach. Paweł nieuchronnie cały czas walczy o miejsca, ale to jest fighter, jedyny w swoim rodzaju. Jeszcze raz serdecznie go pozdrawiam. Paweł, jak oglądasz, daj kciuka do góry i piątka dla Wojtka. Słuchajcie, mamy dla Was tutaj kilka świetnych gadżetów, które na pewno mogą Wam się przydać, czy to do Waszych furek, czy do Waszych konsol. Zobaczcie, są to elementy identyczne, które wykorzystujemy w naszych driftowozach. Jest to oryginalny, ręczny, wykonany przez naszego przyjaciela Tomka, markę VRP, które montujemy w naszych S15. Bardzo mocna konstrukcja, o której już mówiłem w pierwszym odcinku. Będzie to jako nagroda w naszym konkursie. Jedna oczywiście z nagród. No kolejną nagrodą będzie to kierownica marki Slide. Identyczna jest zamontowana w naszej S15. Słuchajcie, bardzo fajna, oksydowana, czerwona. Myślę, że stylowa. Lajkujcie nasze profile, wbijajcie do nas na kanał, subskrybujcie i bądźcie z nami. No i chyba nie omieszkamy dzisiaj pogruzować, bo gruzów u nas dostatek. <laughs>
A, ten najgorszy był. <laughs> Jeszcze w gnoju.
Ten jest najlepszy, tego upalimy pierwszego.